Cześć kochani! Tu ja, Agata Stankiewicz, Sugarlady. Wielu z Was mnie zna, ale jesteśmy na moim nowym kanale, w mojej nowej, pięknej, różowej kuchni. Nie pytajcie, jak stary ją zaakceptował, ale zaakceptował, okej? Stary dalej jest za kamerą, ja dalej będę przygotowywać dla Was słodkości, ale mam nadzieję, że nie tylko. I będę mogła się z Wami dzielić również słonymi przepisami na pyszne, pyszne dania. Strasznie się za Wami stęskniłam i jestem naprawdę przeszczęśliwa, że mogę znowu dla Was nagrywać. Mam nadzieję, że Wy też odrobinkę chociaż się stęskniliście za mną i za moimi przepisami, bo wchodzę do tej kuchni z nową energią, z nowymi udoskonalonymi przepisami. Teraz jest idealny czas, żeby przygotować piernik staropolski. Długo dojrzewający. Mamy idealny odstęp do świąt, bo przygotowywuje się go pięć sześć tygodni przed świętami Bożego Narodzenia. To co? Lecimy! Piernik staropolski jest bardzo, bardzo prosty. Nie jest szybki, zdecydowanie, bo leżakuje w lodówce. Do garnuszka wrzucamy masło, dodajemy cukier. Ja używam cukru pudru w pierniku staropolskim, jak i w normalnych, klasycznych pierniczkach. Dlaczego? Dlatego, że moment podgrzewania masła, cukru i miodu do rozpuszczenia cukru często powoduje, że powstaje karmel, bo wszystkie przepisy zawsze są podgrzewajcie do rozpuszczenia się całkowitego cukru. No niestety nie zawsze się to udaje i robi się karmel i ten karmel po dodaniu do mąki, później to ciasto jest twarde jak kamień. Mam nadzieję, że dobrze to wytłumaczyłam. Ale ja dodaję cukier puder, bo on się dużo szybciej rozpuszcza w tym maśle. I też tak róbcie. Polecam Sugarlady. I miód. Oczywiście pamiętajcie, żeby korzystać z miodu naturalnego, nie ze sztucznego. Ja wiem, że inflacja, ale raz w roku na ten piernik staropolski albo właśnie pierniczki użyjcie naturalnego miodu.
A czy może być ten miodek z kanadyjskiego drzewa?
To nie jest miodek, mordo, to syrop. Czas to wszystko podgrzać. Masa nie może się zagotować. Masa już się podgrzała, cukier idealnie się rozpuścił. Dodaję teraz przyprawę piernikową. Dużo przyprawy piernikowej. Masa musi się teraz delikatnie ostudzić. Tutaj mam mleko i to mleko mieszam z sodą oczyszczoną. Luna, nie jedz tej muchy. Luna.
To są pomówienia. Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Do mleka dodaję sodę oczyszczoną.
Masę przelewam do misy miksera. Oczywiście to możecie zrobić ręcznie, mieszać to z mąką i z jajkami. Ja robię mikserem, bo wtedy mam pewność, że nie będzie grudek i masa idealnie się połączy. Teraz do tej masy przestudzonej dolewam mleko z sodą oczyszczoną i wbijam trzy jajka. Jajka w rozmiarze L. I trzecie jajko. Oczywiście pamiętajcie, że całą gramaturę macie jak zawsze w opisie pod filmem. Dodajemy jeszcze trochę soli. I ja dodaję jeszcze jedno opakowanie cukru z prawdziwą wanilią. Wanilia w wypiekach zawsze na propsie.
Nie mylić z cukrem wanilinowym.
Masz rację, Hani, ale ja Cię wyszkoliłam. Normalnie. Teraz będziemy stopniowo dodawać mąkę. Pamiętajcie, zawsze suche do mokrych, a nie mokre do suchych. Ciasto gotowe, wymieszane. Ja już mam przygotowaną kamionkę, natomiast możecie użyć dowolnego szklanego naczynia. Ważne, żeby było szklane. Musimy teraz przelać ciasto i schować do lodówki, cierpliwie czekać. Czekać do świąt, do tygodnia przed świętami. Czyli jeszcze przez najbliższe pięć sześć tygodni, w zależności od kiedy ten odcinek pójdzie, nie? Pachnie obłędnie. Turbo aromatyczny, naprawdę czuć już święta. I teraz albo szklane naczynie przykrywamy ściereczką. Ja mam pokrywkę z delikatną dziurką, żeby to sobie tam pracowało. Nie bójcie się, to ciasto się nie zepsuje, nic mu nie będzie, ale będzie to najpyszniejszy i najlepszy piernik, jaki jedliście w życiu. Dodatkowo, nie musicie z niego robić piernika. Możecie z tego ciasta zrobić też pierniczki. I to też będą najlepsze pierniczki, jakie kiedykolwiek jedliście na święta. Wstawiam ciasto do lodówki, a my widzimy się na wypiekaniu tydzień przed świętami, bo właśnie tydzień przed świętami należy go wypiec. Koniecznie subskrybujcie mój nowy kanał! Jaram się! Subskrybujcie, kliknijcie łapkę w górę, napiszcie komentarz dla zasięgów. No i napiszcie mi koniecznie w komentarzach, co chcecie widzieć na moim nowym kanale. E, dobra, jeszcze wpadnijcie na Instagrama, tam też możecie wpaść, no. No, no to cześć!